Witajcie! W dzisiejszym odcinku wprowadzę pewne modyfikacje, które poszerzą zakres funkcjonalności mojej protezy. Dokładniej mówiąc, zamontuję na niej światła, których zawsze mi brakowało, kiedy wybierałem się na nocne przechadzki, a akurat nie miałem przy sobie telefonu, żeby sobie poświecić. Czas to zmienić! Ta modyfikacja jest prosta i w miarę tania, ponieważ potrzebujemy wyłącznie zestawu lampek rowerowych, które kosztują około 50 zł. No i oczywiście <clears throat> protezy za jedyne 150 tysięcy złotych. Dobrym miejscem do zamontowania świateł będzie ta oto rurka, która łączy kolano ze stopą. Jest tu duża przestrzeń, idealna do zagospodarowania. Montaż jest łatwy i bezproblemowy. Białą lampkę umieszczamy na przodzie, czerwoną na tyle, zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Całość prezentuje się ciekawie i nietuzinkowo. Ta funkcja dodaje mi nie tylko plus 15 punktów do zasięgu widzenia, ale również sprawia, że jestem lepiej widoczny przez innych użytkowników chodnika. Teraz przetestuję sobie lampki w nieco gorszym świetle. Włączamy i jak widać świecą się bardzo fajnie. Ma ona również inne praktyczne zastosowania. Na przykład możliwe jest czytanie książek nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Modyfikację uważam za udaną i przede wszystkim bardzo przydatną w codziennym życiu. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych materiałach.